Szanowni Państwo, chciałbym Państwa przywitać na warszawskiej Woli, ale okazja nie jest wcale wesoła. Jesteśmy dzisiaj tak naprawdę w drugim dniu obchody, obchodów rocznicy rzezi Woli. W pierwszych dniach sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku tutaj, na warszawskiej Woli, wymordowano pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców naszego miasta. A za nami jest przykład no, absolutnego zezwierzęcenia, bo inaczej nie potrafię tego nazwać, czyli aktu wandalizmu. Mniej więcej za nami w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku były mury fabryki Ursusa, na której dziedzińcu zamordowano bestialsko między, szacuje się między sześć a siedem i pół tysiąca mieszkańców dzielnicy Wola. Ale to nie przeszkadzało raptem kilka godzin po uroczystościach wandalom zniszczyć pamiątkowej tablicy Tchorka, która stoi za nami. Chciałbym z jednej strony zaapelować do policji o bardzo szybkie ujęcie sprawców. Tu wokół jest monitoring, więc myślę, że te zapisy już są zabezpieczane. Ale też z drugiej strony podziękować za te szybkie działania, które to policja już podjęła. Chcę też podziękować firmom, które to zajmują się konserwacją tego typu pomników, a to bardzo skomplikowana sprawa, że udało się w tym bardzo typ-, szybkim trybie przyjechać tu na miejsce i spróbować uratować tą tablicę Tchorka. To wspomniałem, że to trudne zadanie. Kilka miesięcy temu szereg tablic tego typu zostało w mieście zdewastowane. Klejem epoksydowym wklejano tam różne adnotacje, przypisy. Niestety przywrócenie świetności tym tablicom z piaskowca, który jest trudnym, jest szlachetnym, ale trudnym materiałem, kosztowało kilkadziesiąt tysięcy złotych. Bardzo liczymy, że tą tablicę za nami da się szybko uratować. Mówię to z takim prawdziwym zmartwieniem.
I chciałbym podkreślić, że dla wszystkich mieszkańców Woli, którzy to bardzo licznie uczestniczą w uroczystościach związanych z rzezią Woli, te miejsca pamięci są bardzo ważne. Wczoraj no, szacuję, że blisko tysiąc osób uczestniczyło pod pomnikiem pięćdziesięciu tysięcy osób, mieszkańców Woli zamordowanych przez Niemców w pierwszych dniach sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, uczestniczyło pod, w tych, w tych uroczystościach. Potem wspólnie przeszliśmy około godziny dziewiętnastej, dwudziestej pod, na, na cmentarz Powstańców Warszawy, gdzie wysłuchaliśmy jak co roku przesłania pani Wandy Traczyk-Stawskiej, opiekunki tego cmentarza, ale to nie przeszkadzało w tym samym czasie dokonać no, czegoś tak dramatycznego, jak widzimy za nami. Chciałbym zaapelować do wszystkich mieszkańców Warszawy, nie bądźmy obojętni. Myślę, że wspólnymi siłami jesteśmy w stanie zapobiegać tego typu aktom wandalizmu. Jeżeli widzimy tego typu działania, reagujmy, informujmy służby, policję, Straż Miejską. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie się przeciwstawić tej, temu bezmiarowi głupoty i jak chcę podkreślić, zezwierzęcenia, bo nie wydaje mi się, że istota myśląca, czująca to, co czują mieszkańcy Woli, mogłaby zrobić coś takiego. Dziękuję bardzo. No coś dramatycznego.
A czy wiemy, jaką, jaką substancją został oblany ten pomnik?
Nie jesteśmy ekspertami. Przed nami specjalistyczny wykonawca, który to, mam nadzieję, szybko przywróci świetność tej tablicy. Zaznaczam, piaskowiec, w której są wykonane rozliczne tablice Tchorka w Warszawie, jest materiałem szlachetnym, ale bardzo wymagającym. On niezwykle szybko wchłania różnego typu farby, substancje. Mamy doświadczenie z poprzednich miesięcy, gdzie no, kleje epoksydowe bardzo głęboko wżerały się w piaskowiec i bez jego zniszczenia nie dało się tego usunąć. I smutne jest to, że w zasadzie kilka miesięcy po rewitalizacji te tablice Tchorka no, wciąż są niszczone.
Czy wiecie mniej więcej, kiedy to się stało? Czy wy dostaliście jakieś zgłoszenie, czy jak zauważyliście w ogóle, że coś takiego miało miejsce?
Informacje, które napłynęły w kierunku policji, mamy takie informacje w urzędzie, to były okolice godziny dwudziestej drugiej, czyli no raptem myślę, że półtorej, dwie godziny po tym, jak przeszedł tędy Marsz Pamięci.
O której ten pomnik zostanie zacznie być czyszczony?
Przed nami ekipa konserwacyjna. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wykonawcy, bo mamy w tej chwili bardzo trudny czas dla tego typu prac. Trwają obchody uroczystości w całym kraju. Każdorazowo miejsca pamięci muszą być przygotowane przed i po takim uroczystościom, więc wyasygnowanie czasu zespołu fachowców tak naprawdę w ciągu kilku godzin jest bardzo trudne. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że tak szybko się tutaj zjawili na miejscu.
Tego jeszcze nie wiemy. No, jesteśmy ubezpieczeni jako miasto, ale chciałbym zaznaczyć, że tej sprawy nie odpuścimy i zarówno my, jak mam nadzieję ubezpieczyciel, będziemy starali się od ustalonych sprawców dochodzić kosztów naprawy tego pomnika.
Czyli już teraz, czyli już
Najważniejsze, żeby właśnie znaleźć, tak.
No właśnie, czy na ten moment, na czternastą, jak już macie informację od policji, coś wam przekazują, macie?
teraz,
To jest pytanie do policji. Ja sam oceniam współpracę, współpracę z policją bardzo dobrze. Jesteśmy w stałym kontakcie, no ale nie oczekujemy, że będą nam zdradzać tajemnice postępowania. Najważniejsze jest to, by ci wandale ponieśli zasłużoną karę i też bardzo liczę na prokuraturę, że będzie patrzyła na tego typu występki jednak zdecydowanym okiem, bo nasze doświadczenia wcześniejsze nie były takie. Część postępowań wobec poprzednich sprawców wandalizmu na tablicach Tchorka, no niestety nie zakończyła się postawieniem zarzutów. Liczę, że tym razem będzie inaczej.
czy już teraz zaczniecie czyszczenie pomnika i
To jest pytanie do fachowców. Mamy specjalistyczny sprzęt, specjalistyczną ekipę. Bardzo liczę, że to będzie możliwe. To wszystko zależy od rodzaju substancji, którą to pomnik jest zanieczyszczony. I zaznaczam, piaskowiec, jak już konserwatorzy zabytków wielokrotnie mnie informowali, jest takim kamieniem, który robi i pozytywne, i negatywne niespodzianki. Liczę, że da się tablicę uratować.
Tutaj e, opinia konserwatora nie jest wymagana, zanim rozpoczną się prace związane z czyszczeniem.
Na razie mamy do czynienia z prostym czyszczeniem. Jeżeli okaże się, że konieczne są prace budowlane, ostatnie, to oczywiście będą one musiały poczekać na zgodę konserwatora zabytków.
Czy tutaj na Woli to jedyny pomnik taki zdewastowany? Czy jeszcze mieliście Państwo jakieś sygnały?
Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to, to jedyny, bardzo skandaliczny i spektakularny, bo widać, jak wygląda tablica Tchorka za nami, przykład wandalizmu, ale mamy w przeszłości doświadczenie z łącznie no, kilkudziesięcioma tablicami Tchorka, które zostały no, bardzo poważnie uszkodzone przez wandali, którzy doklejali klejami pewne redakcyjne zmiany na tych tablicach, nieodwracalnie je niszcząc, i musieliśmy angażować specjalistyczne firmy do naprawy tego typu pomników. Wtedy były potrzebne zgody konserwatorskie. Jeżeli się okaże, że prace będą tak poważne, będziemy musieli poprosić o opinię konserwatora.
E, Czy będzie pan apelował o ochronę pomników, no bo są kolejne uroczystości zaplanowane tutaj na Woli?
Nikt nie ochroni naszego własnego dziedzictwa lepiej niż my sami. No, gdy słuchamy na przykład pani Wandy Traczyk-Stawskiej, która mówi o współczesnym patriotyzmie, to ten patriotyzm, no, nie, ten patriotyzm nie polega na szukaniu wrogów, Na, tylko na budowanie wspólnoty obywateli i liczę, że współmieszkańcy, nikt lepiej niż współmieszkańcy nie ochroni naszego wspólnego dziedzictwa. Jestem raczej pozytywnie nastawiony i optymistyczny pod tym względem. Z roku na rok na uroczystościach związanych z rzezią Woli, z Powstaniem Warszawskim jest bardzo duża liczba mieszkańców. Widzę te same twarze i nowe twarze. Mamy w Warszawie mieszkańców, którzy są warszawiakami z urodzenia i mamy takich mieszkańców, którzy są warszawiankami, warszawiakami z wyboru. Obie grupy licznie uczestniczą w tych obchodach, więc jest nadzieja.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękuję Państwu bardzo. Pozostaję do dyspozycji na opór.
Dziękujemy.